Witam wszystkich serdecznie, tutaj S C T StarCraft i dziś przyjrzymy się kolejnej mapie, em, konkretnie Derelict Watcher, czyli hmm, opuszczony hmm, obserwator? Ciężko stwierdzić, jak to powinno być poprawnie na polski przetłumaczone, ale jestem pewien, że Blizzard na pewno wykona kawał dobrej roboty, e, tłumacząc tę mapę na język polski. Jak ktoś ma polską wersję StarCrafta zainstalowaną, to może tam napisać w komentarzu, jak się ta mapa naprawdę nazywa po polsku. Anyway, e, mapa jeden na jeden, nowy, la, la, nowy sezon laddera, nowy map pool, a przynajmniej częściowo zmieniony. Um, denerwuje mnie to, że tutaj w tle się poruszają te gwiazdy, denerwuje mnie to, że tutaj jest mgła, której nie byłem w stanie wyłączyć, y, używając tych opcji tutaj. Nie wiem, jak się to powinno robić. No ale w każdym razie jako tako widać. Dobra, po pierwsze, yy, mamy oś symetrii przebiegającą tędy, jeśli chodzi o yy, mapę. I no, okej, to nie jest oś symetrii, tak? Ta mapa jest środkowo symetryczna, punkt obrotu jest tutaj, no i oczywiście tak, sto osiemdziesiąt stopni, wszystko, wszystko będzie tak samo. To nie jest oś, zdecydowanie nie. Zdecydowanie nie. Mm, także bardziej klasyczna mapa. Punkty startowe po przeciwnych y, stronach, w prawym górnym i w lewym dolnym rogu. I teraz tak, przyjrzyjmy się y, miejscu początkowemu, ekspansjom i kolejnym bazom. Nexus standardowo. Mhm. Dosyć dużo miejsca na budowę infrastruktury w mainie. Stosunkowo oddalona rampa od Nexusa, naprawdę mocno oddalona, wydaje mi się, więc to jest powiedzmy pewien problem, jeśli trzeba by było wycofać dronki, probki do obrony jakichś budynków tutaj, ale okej, rampa standardowo, rampa wiodąca do naturala i no, jest to w miarę bezpieczny natural. Duża rampa. Jestem ciekaw, jak dużo budynków trzeba tutaj postawić, żeby tą rampę zablokować. Ciekaw jestem też, jak się sprawia, żeby grida pokazywało. Small grid. Mhm, świetnie. Aha, raz, dwa. Oczywiście ten wall-in jest ważniejszy dla Protossa, ale wygląda na to, że będzie wymagał trzech budynków i... No nie, dwa budynki i dwa pylony, ewentualnie trzy budynki i jeden pylon w samym wallinie, no i oczywiście gdzieś tam z tyłu jeszcze e, Gdzieś tam z tyłu jeszcze dodatkowy pylon. Ok, czyli mamy, mamy expa, duża rampa, ale jednak zawsze rampa to jest zawsze plus. Dwa gazy standard, nic tutaj, żadnych dziwności nie ma. Stosunkowo niedużo miejsca na budynki, także w zasadzie tylko, tylko ten wall-in. No i dobrze, i teraz tak, kolejna trzecia baza. Tu jest baza z drugą rampą i ma tylko jedną rampę i te, te, te dwie rampy z, na, z naturala oraz do trzeciej bazy, potencjalnej trzeciej oczywiście, są bardzo blisko siebie, więc to jest potencjalnie łatwe do obrony. Alternatywne miejsce na trzecią bazę jest tu. Aczkolwiek wydaje mi się, że na tej mapie akurat dosyć jednoznaczne jest, że ta, ta trzecia baza będzie brana tutaj. Tu jest zdecydowanie zbyt daleko, to po pierwsze. Po drugie są dwie ścieżki ataku. Jedna główna oczywiście oraz druga tutaj zupełnie od tyłu, zupełnie z boku i to jest bardzo trudna do obrony baza. Także jeśli chodzi o trzecią, trzecią bazę, to zdecydowanie w tym miejscu. Natomiast jeśli chodzi o czwartą, to myślę właśnie, że czwarta i piąta, a potem szósta będą brane w ten sposób. Czyli na tej mapie obstawiałbym kolejność brania baz w ten sposób. Main, natural, trzecia baza, czwarta, piąta, szósta. Dopiero w ten sposób. I, i, i to chyba jest najbezpieczniejsze. Tutaj jeszcze warto zauważyć, że jest Xel'Naga Tower, który będzie swoim zasięgiem najprawdopodobniej obejmował to miejsce, to miejsce, no i całą tutaj przestrzeń, z której może nadchodzić atak na tą piątą, szóstą bazę. W związku z tym bardzo ważne strategicznie miejsce. No i oczywiście po lewej na dole jest wszystko analogicznie, środkowo symetrycznie względem tej wielkiej budowli tutaj na środku. Możemy się przyjrzeć, bo w sumie jestem ciekaw, co to jest. Hmm, nazwę to fontanną. Ok, będzie to fontanna. E, tak, warto też zauważyć, że na mapie są te mm, hmm, gejzery dymne, nie wiem jak to nazwać, które ograniczają, ograniczają widoczność jednostek. Um, I w tym momencie to na przykład chyba dodatkowo utrudnia obronę tej bazy, tak mi się wydaje. Można tutaj potencjalnie jakieś siege tanki ustawiać, żeby utrudnić ich niszczenie. Generalnie całkiem niezła pozycja do e, natarcia na tą bazę. No i tutaj ta rampa, tak, oczywiście rampa wiodąca w dół do, do bazy to jest zawsze strategiczny minus, dlatego też, no mówię, jednoznaczne jest, że będzie brana ta baza jako trzecia, tak mi się wydaje. Mapa średniej wielkości, dwie Xelnagi, czy tu jest jeszcze Xelnaga? Nie, to jest jakiś kolejny dudad. Żadna, żadna interesująca rzecz. Dobra, to by było na tyle. Mm, ogólnie dosyć ciekawa mapa, też mi się podoba, przyznam szczerze. E, ścieżka ataku jest jedna główna, tutaj można troszkę dookoła obejść, tutaj można dookoła obejść, tutaj można zniszczyć skałki i zaatakować od tej strony.
Całkiem ciekawe, całkiem ciekawe. Zobaczymy, jak się będzie grało na tej mapie. Dobra, dzięki wszystkim za oglądanie, pozdrawiam was serdecznie i do następnego casta.